Dziś zagłębimy się w fascynujący temat, jak wyglądał świat przed potopem. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak żyli ludzie przed wielką katastrofą, która zmieniła historię ludzkości? Jak wyglądała Ziemia, klimat, kultura, religia, moralność, a nawet technologia tamtych czasów? W tym filmie zanurzymy się w kilka faktów i tajemnic dotyczących świata przedpotopowego, opierając się na Biblii oraz innych źródłach historycznych i naukowych. Zostań z nami do końca, aby odkryć zaskakujące szczegóły. Ale zanim zaczniemy, nie zapomnij polubić tego filmu, zasubskrybować kanał, włączyć dzwonek, aby otrzymywać wszystkie powiadomienia i udostępnić ten materiał swoim znajomym, aby i oni mogli dowiedzieć się więcej o tym intrygującym temacie. Zacznijmy od pierwszego faktu – długości życia przed potopem. Czy wiesz, że ludzie tamtej epoki żyli znacznie dłużej niż my dzisiaj? Biblia mówi nam, że patriarchowie przedpotopowi żyli setki lat, prawie dochodząc do tysiąca lat. Na przykład Adam, pierwszy człowiek, żył dziewięćset trzydzieści lat, Set, jego syn, osiągnął dziewięćset dwanaście lat, a Matuzalem, dziadek Noego, żył niewiarygodne dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć lat, będąc najdłużej żyjącym człowiekiem w historii. Noe, bohater historii o potopie, żył dziewięćset pięćdziesiąt lat. Ale dlaczego żyli tak długo? Jedna z najpowszechniejszych teorii mówi, że środowisko ziemskie w tamtych czasach było znacznie bardziej sprzyjające długowieczności, być może z powodu warstwy pary wodnej, która otaczała Ziemię, chroniąc ją przed promieniowaniem słonecznym i tworząc umiarkowany i wilgotny klimat. Ta warstwa miała się rozpaść podczas potopu, powodując deszcze, które zalały świat. Po potopie klimat zmienił się drastycznie, stając się zimniejszy i suchszy, a promieniowanie słoneczne zaczęło wpływać na zdrowie ludzi, skracając ich długowieczność. Kolejnym ważnym punktem jest interakcja między boskim a ludzkim w tamtych czasach. Biblia mówi, że przed potopem Bóg komunikował się bezpośrednio z takimi ludźmi jak Adam, Ewa, Kain, Abel, Enoch i Noe, udzielając im wskazówek, ostrzeżeń, obietnic i błogosławieństw, a także sądził ich, gdy grzeszyli. Biblia wspomina również o związku między synami Bożymi a córkami ludzkimi, z którego zrodzili się Nefilimowie, rasa gigantów. Istnieje wiele interpretacji, kim byli ci synowie Boży i córki ludzkie, ale jedną z najczęstszych jest ta, że synowie Boży to upadłe anioły, które zbuntowały się przeciwko Bogu, a wchodząc w relacje z ludzkimi kobietami, zrodziły Nefilimów, hybrydy o cechach ludzkich i anielskich, znanych z siły, wzrostu i zła.
Te istoty przyczyniły się do przemocy i zepsucia na ziemi, przyciągając sąd Boży na ludzkość. Ale kim byli ci upadli aniołowie i dlaczego się zbuntowali? Aby to zrozumieć, musimy cofnąć się w czasie, przed stworzenie ziemi. Biblia mówi nam, że zanim Bóg stworzył ziemię, istniał wraz ze swoim Synem Jezusem, a także stworzył anioły, istoty duchowe, które go czciły i służyły. Wśród nich wyróżniał się Lucyfer, najpiękniejszy i najpotężniejszy. Jednak Lucyfer, pełen pychy i ambicji, pragnął być równy Bogu i razem z jedną trzecią aniołów zbuntował się przeciwko niemu. Bóg wyrzucił Lucyfera i jego zwolenników z nieba, a oni zostali strąceni na ziemię, gdzie Lucyfer stał się znany jako szatan, a jego zwolennicy jako demony. Szatan, widząc stworzenie człowieka i kobiety na obraz i podobieństwo Boga, postanowił się zemścić. Używając węża, zwiódł Ewę, skłaniając ją do nieposłuszeństwa Bogu, co sprowadziło grzech na świat i uczyniło szatana księciem tego świata. Od tego momentu grzech przyniósł śmierć, ból, cierpienie i bunt przeciwko Bogu, a historia ludzkości stała się historią upadku i odkupienia, konfliktu i nadziei. Kain i Abel, pierwsi synowie Adama i Ewy, są przykładem tej historii. Podczas gdy Abel podobał się Bogu swoimi ofiarami, Kain, z zazdrości, zabił swojego brata. Bóg, znając serce Kaina, skonfrontował go i ukarał, ale mimo to Kain miał potomstwo i założył pierwsze miasto w historii. Jego potomkowie wyróżnili się swoimi osiągnięciami, ale także oddalili się od Boga, pogrążając się w przemocy i niemoralności. Lamek, jeden z potomków Kaina, był pierwszym poligamistą i także mordercą, co pokazuje, jak ludzkość oddalała się od Boga. Ale w kontraście, linia Seta, trzeciego syna Adama i Ewy, nadal czciła Boga, co ostatecznie doprowadziło do Noego, który został wybrany przez Boga na strażnika nowego początku dla ludzkości. Bóg polecił Noemu zbudowanie arki, aby ocalić swoją rodzinę i zwierzęta przed potopem. Arka była arcydziełem boskiej inżynierii, zaprojektowanym tak, aby wytrzymać wody, które miały pokryć ziemię. Noe budował arkę przez około sto dwadzieścia lat i w tym czasie głosił o nadchodzącym sądzie, ale jego współcześni go ignorowali. W końcu nadszedł potop, a wody pokryły ziemię przez sto pięćdziesiąt dni. Ale Bóg nie zapomniał o Noem. Kiedy wody zaczęły opadać, Noe wypuścił gołębicę, która wróciła z gałązką oliwną, co oznaczało, że ziemia zaczynała wysychać. Noe i jego rodzina wyszli z arki i ponownie zaludnili ziemię, otwierając nowy rozdział w historii ludzkości.
Ta opowieść o potopie to nie tylko historia zniszczenia, ale także nadziei i odnowy, pokazująca, że nawet w obliczu sądu, łaska Boża zawsze oferuje drogę do zbawienia. Jeśli podobał Ci się ten materiał i chcesz zobaczyć więcej filmów na podobne tematy, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, polubić ten film i udostępnić go swoim znajomym. To pomoże nam dalej dostarczać fascynujące treści takie jak ta. Do zobaczenia w kolejnym filmie!